<laughs> No dawaj, kurwa!
Ta, wypierdalaj. Nie, to Fires Multiple Arrows. Dobra, XP.
To co, potrzebne?
Nie. To strzały, ale to...
No strzały, no. Mówisz o strzałach, kurwa.
Strzały, to też są strzały, o.
To dodawaj mi je.
Rozjeb to.
Dawaj! <laughs> Ty kurwa.
<laughs> Gramy? A kurwa.
Drugie jeszcze.
Nie, tam to potrzebne.
Kurwo.
Toż to kurwa...
I co, działa? Więcej temu wypada? Wypada więcej temów? Co? Słyszysz?
Nie wiem, nie, to nie więcej, tylko rarity.
No. Więcej, znaczy. Czekaj. Większe prawdopodobieństwo, że rzadkie.
O.
Że więcej rzadkich przedmiotów wypadnie. O, coś takiego.
Nie, że rzadsze. Jak ma jakiś wypaść, to wypadnie rzadszy.
Więcej wypadnie rzadkich przedmiotów. No coś w tym stylu, no. I co, wypadło coś?
Na razie nie.
Może... Chuj w oko ci wpadł.
Gówno, tu z tego nic nie wypada.
O!
O, ja muszę to zabić.
Czekaj, ja go trochę szkodzę. Kurwa... No, uszkodził. On się leczy, jebany. No jeb go w dupę mocniej. Niech poczuje. No, wal tym czarem. O, amulet, dzięki. A chujowy weź.
To daj.
No spierdalaj z tym gównem.
<laughs> To daj, no jak chujowy.
No to bierz, no. No bierz go. No.
<laughs> Zabawa kretynów, kurwa.
Hold Resistance.
Się nie zesraj, kurwa. Czy to też nie pomoże? Padniesz na combo przy bossie. Kurwa! Moje pole! Kurwa, oraj swoje pole, chuju. O, patrz. Kurwa, moje pole! Spierdalaj z tym! Dobra. Czekaj, tamte. Którędy to iść, kurwa? Dobra.
Kurwa, tu coś jest.
A to jakiś boss chyba. O kurwa! Padnę zaraz, piorunami jakimiś jebany jebie. O, bez kitu padnę. Kurwa! O! A...
Jebie. O, <laughs> coś wypadło.
Gówno! Gówno wypadło mu z dupy, kurwa. A gówno. Ale dobre i to. Czekaj, może tamtędy? Albo chuj, już idziemy tędy. To był taki mini boss. Taki... Kurwa, bardzo mini boss. Nie, to był mini boss taki, no tylko że niekoniecznie do zabicia. Bo on był w takiej ramce. Czy to może boss unikatowy? Coś takiego. Tam się nie znam na tych, kurwa, chuju mujach. Są też magiczne, o, to były magiczne potwory. Z tym niebieskim. Kurwa, moje pole! Z tym niebieskim życiem to magiczne potwory, a te z białym to zwykłe, nie? A z tym żółtym to są rzadkie, a z tym brązowym to unikatowe, nie? Coś takiego. Widzisz, kurwa? Kiedy ze mnie Einstein? No z każdej dupy trąba. Kurwa, moje pole! Dziwko jebana, kurwa! Wypierdalaj z mego pola! No kurwa! Moje pole! Suko!
Kurwa, mój płot!
Dobrze ci szmato jebana, bawiłaś się kurwa płotem. Teraz wąchasz kurwa nogi Mikołaja. Czy jaja Mikołaja? Co tam wolisz? Dobra, bierz portal, kurwa. Żryj portala, dziwko. O! A co to kurwa? Wypadło? Dawaj portal!
Czekaj.
Czekaj, to cię kurwa chuj robił. O, ciekawą umiejętność mam, tylko to...
Tylko to... chyba nie działa. Tak. Kurwa, nie pierdzi tam, pierdunie. Jebany pierdunie! Jeszcze coś.
Too much baggage.
Too much magic. Too much. I nastała cisza. La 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 la. Kurwa, nic nie wypada. Tu nic nie ma, trzeba na górą iść. Idź, o tak o, patrz na mnie. Idź tak o i w prawo. A ja zawrócę. Bo tam w lewo nic nie ma. Tam ślepa uliczki i tak dalej. Czyszczone. Koniec mapy, coś w tym stylu.
O, tu będzie. Chodź za mną. No a jak tak powiedziałem.
Zaraz. Zaraz, szmato, idę.
Dobra, to ja ci dam portal.
Motel Shell.
Chcesz portal? To jebać, na piechotę <laughs> pójdziesz.
No. Tych... Dobra, mogę na piechotę iść. Ja nie jestem taką kurwą hrabińską, że tam wszędzie tego. Dobra, strzeż się, bo kurwa nadchodzę. W swój portal wejdę. Tak jak wchodzę bezdomne dziewczyny. Wchodzę i wychodzę, bardzo dobrze wkładam. Jak wykładam, to wkładam. Gdzie jesteś, dziwko? To czekaj, jeden poziom, drugi poziom, trzeci poziom. To jeszcze jeden. To ten Angers. Anger to nie wiem, czemu mi ten poziom się kojarzy z aniołami, bo ma, tak jak szybko patrzysz, Angel. Angel czy tam anioły to jakoś było. Angel chyba, Angels czy jak to tam. Mi się tak z aniołami coś tam kojarzy, a to coś innego znaczy. Anger. Cover, jaskinia of Anger. Co to znaczy? Na polski przełóż, co?
Nie.
Gniew? Jaskinia gniewu? O kurwa, ale oryginalne. Dobrze, nie orgazmu. Albo kołodzieja, jaskinia kołodzieja złodzieja. <laughs> Pamiętasz? Kołodzieja złodzieja? Co nas obrabował?
Nie wiem, jaskini jego nie pamiętam, nie byłem nigdy.
Kurwa, tyle kasy wyjebaliśmy na niego, że ja pierdolę. I powiedz mi jedno, czy było warto?
Nie.
Bo ja myślę, że było warto, ale nie tą cenę. O te chyba wybuchają, kurwy.
No.
Kurwa, moje pole! To mówisz, że nie było warto?
No nie wiem, no.
Znaczy ja ci powiem i tak i nie. Znaczy... No... W pewnym sensie jest warte, ale nie do końca. Za drogie trochę. O 50%, o tak ci powiem.
No.
Trochę, żeby tańsze było. No bo za drogie, no i tyle, no. Co tu dużo gadać. I tak kurwa na początku...
Kurwa.
Co? Co?
AVG jakieś mi się włączyło.
No błąd. Idziesz? Idziesz?
Czekaj.
To nie błąd jakiś.
No kurwa, AVG, antywirus mi się włączył, a ja takiego nie mam nawet. <laughs>
AVG, czekaj, AVG to chyba jest z aktualizacją Windowsa. Nie? Razem.
Nie, to taki gówniany antywirus.
Ale skąd on się bierze?
Nie wiem, może to jakaś reklama była, ale skąd on to mi się... Może kurwa Avast chuja wali. AVG mi proponuje.
A was to gówno.
Nie, dobry jest.
Kurwa. Gówno z Kasperska, kurwa lepsza. Znaczy ruska.
No lepsza, ale Avast darmowy, jak na darmowy jest dobry.
A was co to?
Nawet Tobiasza wirusa wykrył.
Co?
A kurwa jakiś Norton czy jakieś gówno nie dało rady wykryć tego Tobiaszowego kur...
A to... Panda. A ty kiedyś jebano pandę miałeś.
Kiedyś.
O kurwa. Kurwa. Moje pole.
Masz.
Kurwa! Wypierdalaj! On tworzy te pedały wybuchające? Chyba. Kurwa! Wal jakimiś pociskami, kurwa!
Trafiam?
Trafię, bliżej! Weź rozjeb go, żeby wypadły rzeczy. Lepsze. Kurwa! Kurwa, padnę!
Ja też.
Kurwa, a butelki się skończyły blać. Weź portal. Albo może nie? A może lepiej tak, kurwa, bo padnę. Kurwa, pierwszy raz butelki się skończyły grając z tobą. Ale jaja. Jak berety, kurwa.
Dobra, już jestem. Wróciłem. Bardzo wkurwiony. Zajebiesz tego pedała?
No.
No, bij go tym czarem, żeby wypadły rzeczy, no. No, no, dawaj! O! Dzięki.
Co wypadło?
No, dobre rzeczy. No.
Gówno.
Czekaj, zaraz zbadam.
Jakieś żółte? Bo nie widziałem.
Armor...
Czekaj.
Gówno, mówiąc krótko. Mówiąc krótko, wielkie gówno wypadło. A ten hełm wygląda jak z drugiej wojny światowej. Czy z pierwszej. Może tutaj pistolety będą, kurwa. O, już jesteśmy.
No.
Poznaję po złocie. Widzisz, pa, w Diablo 2 byśmy te całe złoto wzięli, nie? Dla siebie. Nie? No, portal to ty zrób, kurwa. No to teraz czas padania. Szkoda.
Kurwa, miał być czas ekspienia. Kurwa, czekaj, co to
Ciekawe.